Witam serdecznie w kolejnym materiale z Ghost of Tsushima. Postanowiłem w końcu skończyć tą grę, także może być maratonik z Ghosta. Ostatnio wrzuciłem koda i B F-a, także kto lubi strzelaneczki, to powinien mieć co oglądać. No i w sumie jeszcze alfa tego koda Black Opsa nowego, no nie? A tutaj lecimy. Zmieniłem sobie zbroję i ostatnio też straszna rzecz nastąpiła, bo nagrywałem sobie jak...
太刀の切れ味を鮮やかにいたしましょう。
Yy... Kurde.
太刀のことならお任せください。
Robiłem sobie legendę kolejną na długi łuk i nagranie się zepsuło. A tam była fajna walka z takim demonem. To był jakiś chłop, ale miał maskę demona, no nie?
お待た せしました。酒井様、十 分な素材をお持 ちくだ さい。
Jakiś opętany taki gość. Całkiem spoko to było. No i takim właśnie sposobem mamy...
ま た頼むぞ。
Tego nie. Takim samym sposobem mamy długi łuk.
またいつでも お越しください。
Prawdopodobnie się go przetestujemy. Chciałem sobie tu jeszcze zbroję ulepszyć, bo jak widzicie, to zmieniłem sobie zbrojkę właśnie. Coś dla łuczników na, na tą bardziej dla szermierzy. Tylko nie wiem, gdzie jest y, zbrojmistrz. Tam jest łuczarka. Już free temki sobie wziąłem. Mm. Chwila. Nie no, to jest zbrojmistrz.
少し太刀のお手入れを いたしませんか。
Płatnerza nam trzeba. Może być gdzieś wyżej, mi się wydaje. Chyba że straciłem ten. Aj, bo kurde, zapasów nie mam, bo zużyłem na ulepszenie mieczyka. No nic. Teraz sobie polecimy. Może podróż Jina zrobimy tym razem. To będzie główny wątek fabularny. Że trzeba by było szybką podróżą tutaj sobie cyknąć. I koń nam będzie potrzebny. Zaznaczmy sobie to od razu, by wiedzieć, gdzie lecieć. Chodź, kuń, lecimy tam. Ale może nie jest tak wysoka, co? Chociaż chyba się... Nie no, tu się zabije raczej. Nie warto ryzykować. Weźmy jeszcze raz tutaj. Zapytajmy wiatr o drogę. W sumie nie jest to daleko. czterysta dwadzieścia metrów, także raz, dwa i jesteśmy. O!
近くにいるぞ。どこだ。
Zabili kogoś. No chodź, chodź.
Chcesz się nauki mierzyć? Masz w oko. Ilu ich tu jest? No ja wiem, że postawa wiatru jest dobra na łuczników, ale to wystarczy tylko o... zrobić doskonałe parowanie i go nie ma. Jakaś skrzyneczka. Co tu będzie? Może zapasy jakieś, co? O, dwadzieścia pięć tych sztuk zapasów. No to mi się podoba. Dziś koń mi uciekł. Przestraszył się. Jeszcze bambusy muszę zbierać, bo ulepszenie łuku się szykuje. Także warto tutaj sobie właśnie po tym lesie wędrować i, no i zbierać te bambusy. Tylko pewnie ulepszę sobie ten y, krótki łuk najpierw. O, tu ktoś do pogadania. Kolejny questik będzie do wykonania.
お侍、カシネの森に行ってはなりませんよ。あそこはイかれる怨霊の住処。侍の霊が血を求めています。
今は戦の最中、すべて人の仕業であろう。
ですが森に入って戻った者はいません。蒙古も島の者も。それにムクロは全て侍の太刀で切られているそうです。
怨霊ごときが太刀を握れるものか。調べてこよう。
Zobaczmy, czy to gdzieś daleko jest. No to jest to, tak? Szepty pośród lasu. No to najpierw i tak tą główną misję zrobimy, bo to jest już bliżej.
影、さあ。
Musimy sobie na dół zejść.
小 松だ。ユナとタカがおるはず。え？
Kurde, nie dał mi skóry. Słabo. O, możemy ulepszyć zbrojkę. A to sobie już później po misji zrobię. To jest terytorium Mongołów, także może być ciekawie. To spore miasto. Jeszcze sprawdźmy kuźnia Komatsu. Musimy to przejąć. No i później brat Juny będzie mógł nam wykuć jakiś pancerz może, albo broń. Zobaczymy, co on tam potrafi.
いさかいか？
Kogoś tam zarzynają ewidentnie. Sprawdźmy to. Mongołowie się bawią po prostu z jakimiś wieśniakami biednymi. A to Yuna jest. No, nie tak to miało być. No, robię parowanie i... Nie wiem, nie, nie, nie kumam tej gry czasami, wiecie? Jakby coś się psuło. Bo ja robię to w dobrym momencie. No nieważne.
ユナ、お主か。
Czasami coś się po prostu spieprzy. No dawno się nie widzieliśmy.
待ってたよ。
何が起きた？タカはどこだ？
村の連中と隠れてる。ここも猛虎に襲われた。手 向かいは殺され、ほとんどが捕虜にされたよ。
Znowu go złapali? No nie gadaj.
残りのものを奪いに戻るはず。今のは石膏だ。ほどなく軍勢が押し寄せるぞ。
なら逃げなきゃ。すぐに。
いや、村を守る。
はあ？
村の火事場も民も失えぬ。望むならばお主は行け。
嫌だね。私も逃げるのは飽きた。
村の者に会いたい。何人生き延びたのだ。
そんなに多くない。ほとんどが百姓か鍛冶屋さ。戦えそうにないね。
Nieźle tu powyżynali tych ludzi.
すべて一人で討ち取ったとは見事だ。
稽古したから。
矢の余りはあるか。
使ったやつは引っこ抜いてまた使うのさ。
それで十分。
村のみんなを避難させてたんだけど、一人ここらで猛虎に生きてた。
猛虎は言った。
しばらくは戻ってこないよ。これから火事場に向かうから一緒においで。
火事場は動くか。
ああ、でも火はつけないよ。煙が出たら最後、蒙古に居所を知られるから。
いや、釣り出してやろう。さすれば地の利を生かせるはずだ。
火事場をおとりにするってわけか。
酒井様、姉さん。
O jest, taka żyje. Cały i zdrów. Wezmę sobie żelazo, nie potrzebujesz, prawda? Tam jeszcze coś chciałem zabrać, ale cutscenka się włączyła.
あなたのご無事を祈ってました。
それはありがたい。時に頼みがある。
何かご入り用だとか、どういったもので。
叔父上を救いたい。金田の木に囚われておるのだが、守りが固く。
人知れず忍び込める道具がいい。
ここには火事場がある上、お主も腕利きだ。
最高のね。
作ることはできますが、じき蒙古が来るのでは。
村は必ず守ってみせる。
任せときな。
火事の助手がいります。幸男という名の。
どこにおる？
嫁を探しに行ったはずです。村の方へ。
俺に任せろ。ユナ、戦の支度を。
できてるみたいです。
Znowu jakiegoś koleżkę trzeba znaleźć. Znajdź Yukia. Wietrze prowadź. Gdzie to trzeba iść? Jakoś tutaj chyba, co? O, w tą stronę. O. No cóż, tak czasem bywa. No pewnie jak znajdziemy tego gościa, to będzie walka z Mongołami. Będzie obrona miasta. Może być ciekawe. Kurde, tu nie ma jakichś normalnych takich zejść. To wszystko jest na jakichś skałkach. Ja w którą ja stronę idę? Tu jeszcze tylko zobaczę, czy nie ma czegoś. Dwa razy próbowałbym sfejkować.
Ładnie. A możemy sobie kulturalnie otworzyć to. Zamiast przechodzić przez dziurę, to cyk. Gdzie jest ten gość? To było gdzieś blisko. A na górze jest chyba uwięziony.
雪男か。
はい。
タカが火事場で待っておる。来い。
お待ちを。妻と妹が川にいるんです。
今すぐ案内しろ。
こちらへ。
俺から離れるでないぞ。
A ludzie, żwawo, to nie ma czasu.
隠れろ。一番手は誰だ。
No trochę jasno.
血の海だよ。
血を見るな。よいか。
わかりました。
Teraz jak ktoś wyskoczy, to go z łuku zabije. Ty, po co to się dzieje?
こ こにおれ。
A mogłem serię zrobić, skrytobójstw. Ty, był lepszy. Patrz teraz, gościu. Coś tam miał. I tego kunaja, co w niego rzuciłem.
助かりました。
Nie ma problemu.
雪男の使いだ。
生きてるの。
ついてこい。火事場へ向かうぞ。
ムツ、よかった。
あんた、もう会えないかと思ったよ。
怪我はないな。
このお方の強さといったらまるで鬼だよ。
猛虎が相手の時のみだ。火事場に行くぞ。ついてまいれ。
Jak on tego nie dostał?
No patrz, znowu mi parowanie nie działa. Co jest grane? Chyba jakoś tędy trzeba było iść. <laughs> Się zdziwił. Zaraz mi się strzały skończą, to będzie problem. Idziecie? A, lecą. Tu widziałem kogoś. No coś łażą, ale dobra. Nie, nie przejmujmy się nimi.
生きてたか。
このお方のおかげだ。
恩に来ます。
蒙古が来る。ユナはどこだ。
川の向こうの一家を探しに行ったきり帰ってきません。
何？戻るまで火を入れるな。
Kurde, zawsze jakiś problem jest. Zróbmy przewrót. O, zrobiłem. Udało się bez szwanku to zrobić teraz. W końcu. Gdzie co? Zanim tam pójdziemy, to sobie przeszukam te szopy, co są po drodze. Bo jest szansa, że coś tu będzie. Się takie skóry, jakieś zapasy mi się zawsze przydadzą, no nie? Na ulepszenia. Także nie ma co skipować tego.
ジン、こっち。
火事場は火を入れられるぞ。誰かを探しておるのか。
しくじったよ。川の向こう岸で捕まっちまった。あの人たちはタカを弟子にしてくれた恩人なんだ。
ならば捨ておけぬな。行くぞ。
侍、侍はどこだ。嘘をつくな。お前の仲間をいたぶるぞ。
侍なんて知らない。
村の奴らはどこに消えた。
知らないよ。お願いだから殺さないで。
Nie miałeś szczęścia, kolego. Musimy tutaj zobaczyć dokładnie, jak wygląda sytuacja. Gdzieś tu się da... Gdzieś tu się da prawdopodobnie wejść na górę. Bo o, jest, tutaj jest jakieś przejście.
まずは奴らの始末を。
Zobaczmy, czy tutaj nie ma jakichś strzał. To są tylko zapaski. O, nasz koń sobie tutaj przyszedł. Jaki grzeczny. O, ten miał strzały, aż trzy.
お願い、助け。
どうもありがとうございます。
まだ気を抜くでない。火事場まで行けるか。
ええ、なんとか。
Może ich eskortujmy.
皆ついてまいれ。
あの方は何者なの？
話せば長くなる。
殺し方がむごくて人じゃないみたい。
そうかもね。
O, tutaj przejdziemy. Spoko. Dobrze, że blisko jest ta kuźnia. Tu już sprawdzałem, pójdziemy tędy. Tu jeszcze nie wchodziłem. Tu może coś znajdę. Nie świeci się nic. Jakieś zapaski, żelazo czy cokolwiek. Wszystko Mongołowie złupili. Nie ma niczego, niestety. Dobra, jest bezpiecznie. Śmieszne jest, że ci Mongołowie nie, nie szukają właśnie tutaj w pobliżu kuźni, no nie?
姉さん、心配させやがって。
火事場に火を入れろ。
蒙古が寄ってきます。
ここを打ち壊しはせぬであろう。この利を逃す手はないぞ。
その前に殺されるかも。
いずれにせよ、ここで蒙古を迎え撃つ。
No idą. Już tak lepiej uzbrojeni. He, w swojego strzela. Co za mongołas. A sprawdźmy, jak, jak ten długi łuk strzela, co? Oż go podrzuciło.
火事場に入られた。止めるぞ。
A kogoś tam biją. Musimy tu ratować ich. Nie możemy za blisko wychodzić. Znaczy za daleko.
こいつら火事場に入った。すぐに決
Co chciałeś zrobić? Ty z wilkami przyszli. No odejdź ode mnie, piesku. Gdzie następni są? O, ten z dzidą. O, go kopły. Ja nawet nie wiedziałem, że to się tak da. Tylko coś Jin nie może go sfokusować. O, już jest.
弓兵だよ。火事場が囲まれた。早く殺さなきゃ。
Słaby na razie ten łuk jest, wiecie? Trzeba było ulepszyć go. Ej no, ej no.
No, kurde. Denerwujące są te zwierzęta. O, zbugował się, lata sobie tam i we w te. <laughs> O, znowu mam jakąś modyfikację sprzętu. No i tego tak nie zabijemy niestety. Tu był przywódca, ale szybko padł. Musimy jedenastu przywódców zabić, będziemy mieli jakąś postawę księżyca. Co, już po wszystkim? Ale Jin to jest kozak. A oni w nas wątpili i tak się bali. Ta gra jest mistrzostwem świata, no jakby jakąś drugą część zrobili, to wow.
お侍様の戦い方じゃない。
何を申す。
No jaki skromny. <laughs>
お侍どころじゃないよ。このお方は蒙古を打ち滅ぼすため、冥府から蘇った伝説の武者、クロード様さ。
早く逃げましょう。
ならぬ。火事場の火を焚き、再び小松が誇る武具を鍛えよ。さすれば直ちに志村殿をお救いできよう。伝説のクロード。
悪くないだろ。
Ale teraz będą respekt czuli przed nami. Młot i kuźnia. No była ciekawa misja. Chyba pierwsza taka, gdzie trzeba było bronić ludzi. Całkiem spoko.
侍は誉れを重んじると書で読んだ。
それが己らと我らの違いよ。
うーん。ならば、なぜ我が兵は背後から切られている。
堺は決してさような手を使わん。
戦では化けの皮が剥がれる。
ならば己は犬だな。不備来の下地でしか動けぬ哀れで臆病な犬だ。
お前の老いも侍の道に背き、犬になるつもりのようだ。止めたくば大元国に下るしかない。
そして我らは本土襲来の手先となる。違うか。
考えておくことだ。ただし急がねば己の老いは道を踏み外すことになるぞ。それまで首がつながっていればな。
<laughs> Tchórzostwo, co on gada w ogóle?
タカが仕事を終えるまで叔父上をお助けにはいけぬな。
Nowy dar, co to takiego? On też dar... Aha, tu gdzie, gdzie te darmowe rzeczy można sobie brać. Okej. Na tym etapie sobie zakończymy dzisiejszy odcinek, także jeżeli się podobało, zostaw łapę w górę, jeżeli ktoś jest nowy, możecie zostawić suba z dzwonkiem, no i widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie, cześć.